Proszę, oby się wszystko dobrze nagrało. Hej, z tej strony Elek, to jest ponownie Don't Knock Twice. I na szczęście bałem się wyłączyć grę, po prostu zrobiłem sobie przerwę. Bałem się wyłączyć grę, żebyśmy nie skończyli w innym miejscu niż zazwyczaj. I nie mam pojęcia, dokąd mam iść. Ani co robić. Problem polega na tym, że ja sobie obczaiłem mniej więcej poglądowo, ile trwa gameplay z tej gry. No i on trwa tak. Widziałem, że ludzie wersję nie VR-ową przechodzili w jakieś 30-40 minut, w godzinę. A ja godzinę to już nagrywałem te odcinki, nie? Więc zabawnie. Nie wiem, dokąd mam iść ani co robić. Ale I guess, że muszę znaleźć coś. So let's go and do exactly that. Nie zostawię tej siekierki teraz, nie ma opcji. Tutaj nie możemy przejść. Tutaj nie możemy przejść. Mam taką cichą nadzieję, że gra mnie troszeczkę poprowadzi, w którą stronę iść, jakbym się zagubił, bo coś tutaj jest coraz więcej dróg dookoła, którymi należy podążać, a jako że to mnie próbowało wystraszyć, to sądzę, że tędy można spokojnie iść. Jednak nie. Coś z tym grzejnikiem? Mam ci przyjebać? Chyba nie. Dobra, nie to nie. To gdzie mam do cholery iść? Tutaj nic. Czyli to możemy sobie odhaczyć. Czy tu mogę przejść, czy mi to już odcięli? To jest zamknięte. Dobra, spokojnie, tylko sprawdzałem, czy jest otwarte. Dobra, nie. Tamto jest odcięte. To jest odcięte. Tu nas gra troszeczkę prowadziła, ale i wystraszył nas grzejnik. Więc sądzę, że tutaj coś musi być. Amirite? To nie może być zamknięte. O! Przepraszam. Znowu biję w mikrofon. Elek, przestań. Dobra, czyli teraz się faktycznie mam cały czas tym posługiwać, tym przemieszczać, tak? Dobra. Can do. To jest właściwie bardzo satysfakcjonujące rozpieprzanie tych. Dokładnie. O!
Nie. To sobie wyrzucimy tam. Weźmiemy ten kij, odgliczujemy z tych drzwi. No co? Co jest? Nie chciałbym, żeby się drzwi zepsuły. Światełko idzie z nami. Dobra. Trzeba zrobić użytek z tej siekiery. Na górę mogę iść. Tutaj są... Teraz mogę wszędzie to porozwalać. O, here's Johnny! Oj. Oj. No, not good. Ew, gross. Okej. To było unwise, żeby się od tego obracać. To już nie świeci. E? Ke? Steam reveals the secret to air. Par ujawnia tajemnicę powietrza. Steam. Okej. Para od ciepłej wody. 4, 8, 6, 2. I gdzie mam ten kod użyć? Bo nie mam żadnego pomysłu, gdzie mógłbym wpisać jakiś kod. O, mogę tutaj coś stąd? O, mogę kości wziąć! O, nie, no dobra, niech siedzą. Mogę wszystkie wziąć? Tak, mogę wziąć trochę. O la la! Dobra, zostawmy to. To mi chyba na razie nie jest potrzebne. Potrzebuję ognia. Tam coś jest. A, pachniuchy. Dobra, to sobie zostawimy, bo to nie jest potrzebne. A tutaj, okej, czy można się dostać tutaj grzecznie? Nie. Ale oddaj mi siekierę. Dobra, obrócimy się. Tutaj jest kominek i jest siekiera kolejna, jakbym moją zgubił.
O, dobra, to ty tutaj zostań, a ja... <laughs> I like it. I like it. Czy to też będzie działało w ten sam sposób, czy... <clears throat> Nope. Ja stoję tym do keyboardu cały czas? Tak, dobrze, okej. Musimy iść przetestować to gdzieś, no co? Potrzebuję drzwi. Potrzebuję drzwi z klamką. Jasne, że działa! O, to ma power. Ale szczerze mówiąc, tam ta mała siekierka lepiej mi leżała w dłoni. Znaczy się, no wiecie, że leży w dłoni, to klikam sobie przycisk i się trzyma, nie? Ale lepiej leżała w dłoni na zasadzie... A to drzwi się rozwalają. Jakoś ona jest mniejsza, bardziej poręczna. Nie glitchuje się tak wszystko dookoła. 4862 to było? Zobaczmy, czy pamiętam, bo widzę to teraz save, ale... 4 8 6 2. Chyba zgadłem! Tak, dobrze trafiłem! Ulala! Czy ja wam trocnąłem mikrofon? Yeah, as always. Oh shit, man! Man! Czy to jest to jest kolejna z tych rzeczy, które miałem odnieść do tego całego piekielnego rytuału, rozumiem, tak? Dobra, okej, ale to biorę ze sobą, to idzie ze mną. O, w mordę. Kozak. Więcej sekretnych przejść. I wydupiaj. Halo! Co się dzieje z moimi itemkami? O, tam jest jeszcze jakiś log. Fuck off! Legenda powiada o przekleństwie jej sługi. Każdy, kto nosi naszyjnik, będzie wykonywać rozkazy wiedźmy. Zła moc czarownicy jest ograniczona na ziemi, potrzebuje więc pomocy niewolnika lub przeklętej duszy. Mówi się, że jedynym sposobem dla sługi na odzyskanie wolności jest popełnienie samobójstwa lub oszukanie kogoś tak, aby ktoś inny został niewolnikiem zamiast niego. Okej.
Przecież... Halo? Wait? Ale jak to nie mogę tam wejść? Ej, coś mi tu nie gra, w sensie rozwaliłem tu drzwi. I się glitchuję. Chłopaki, nie rozumiem. Nie rozumiem. Nie puszczaj tego! To jest twoje... Ta broń to twoje życie. Tutaj byliśmy. Więc czy coś tutaj jest? Nie, teraz jak zebraliśmy tą rzecz, to chyba powinniśmy iść na dół z powrotem do tego ołtarza całego posranego, nie? Nie? Dobra. I chyba dokładnie tam nas gra prowadzi. Okej. Now what? Potwieram sobie wszystkie ścieżki dookoła, żebym miał jak manewrować w tym miejscu. Okidoki, ale tutaj chyba nie byliśmy. Nope. Nie. Tam jest matrioszka. Bardzo fajnie. Czekajcie, trącnąłem mikrofon. Ja zawsze się boję, że on skończy w jakimś niefortunnym miejscu, będzie zbierał mój głos, tak jakbym na nim siedział. A dźwięk mikrofonu z dupy nie jest dobrym dźwiękiem mikrofonu. Ale tu mi coś jebnie. Prawdopodobnie nie muszę tego tak rozwalać, ale mogę? <laughs> Świetnie się bawię, tak. Nie, przestań, zamknij ryj! No, no. Kolego. Absolute fucking no no. Popatrz, co mam w mojej prawej rączce i pomyśl, gdzie to zaraz skończy, jak będziesz tak cwaniaczyć. Be gone! Fuck! W tę stronę.
Debil. Nie bij, nie jedz mnie, nie zjedz mnie! To fajnie, że sobie zdobyłem matrioszkę jakąś czy coś, ale. Dokąd ja mam iść? Mówiłem, że Ruscy. Fucking Russians. Okej, co mnie tu zlurowało i po co? A, bo mogę teraz otworzyć też te drzwi. Ale nie w ten sposób, ja chciałem tylko klamki odłupać. Dziękuję. O, the basement! Here we go. To będzie dobre. Czytanko. A mogłem zostawić w zasadzie to, a złapać sobie świecznik, żeby lepiej widzieć. Dobra. Z pokolenia na pokolenie opowiadano tę bajkę dzieciom, żeby nie uciekały od rodziców daleko w las. Dziecko znalazło domek, którego drzwi strzegł rogaty kozioł. Kozioł wprowadził dziecko do środka, jednak wyjść z tego domu już się nie da. Widziano także starszą kobietę, która błądziła po lesie, poszukując zaginionych dzieci, żeby zabrać ich do swojego domu. Wątek może się trochę zmieniać, jednak kozioł jest zawsze obecny w tej bajce. Okidoki! A ja tu widzę sowę. Inconsistency. Czekajcie, kabel mnie ciągnie? Dobra. Nie, kontynuuj, ja chciałem tylko podnieść the axe. Sorry, będę tak sprawdzał co chwilę, czy wszystko się poprawnie nagrywa, bo to jest daleko. Łeee, dobra. A nie, stamtąd przyszedłem. Co jest grane? Tędy idziemy. Uuu. Czy tu można... Można. No ale tutaj jest przepaść. Można sobie tam hopnąć?
<laughs> Uwaga! Przepaść. Ale otchłań. O, mogę tam przeskoczyć. Ale tutaj też mogłem przejść normalnie, więc not a big deal. To jest jakiś kabel. Czy mamy go uciachać? Chyba nie, skoro nie mogę. Ale tu jest siekierka, która sugeruje, że powinienem móc. O, to trzeba odpalić najpierw, to jest jakiś generator czy coś. Chodź. To jest generator do światła? Światło pokazuje, że mam przejść tędy. No dobra, ale to już wykombinowałem sam i co teraz, skoro tam nie mogę nigdzie się dostać? A może mogę? O! O! Czekajcie, pójdziemy na logikę, bo tutaj jest ten sznur, który trzyma tą belkę u góry. Okej. Now we're talking. Dobra. To załatwione, można się przejść po tej kładce. I iść dalej, by móc się zesrać? Jak to? Oj, ale zajebałem! W co ja tak w krzesło? Biedne krzesło! Dobra. Co tam jest? Tu jest diadem! Ale się zesram, zaraz coś po mnie przyjdzie. Fuck, man. Mogę go po prostu zgarnąć. Umrę. Umrę.
Zginę mocno. Proszę nie płakać. Proszę nie... Proszę przestać. Ej, ej, mała, mała. Chcesz misia? Ja mówię serio. Albo herbatki. Chcesz... Siekiery nie, siekiery nie. Odgarnij kamienie, żeby wykopać jej zgniłe zwłoki. O nie, ona nie żyje! No tak, bo baba Jaga ją dopadła. Chloe, mordo. Chloe. Bo ja nie mam miejsc na to, żeby ci misia jeszcze dać. Dobra, inaczej. Znajdziemy siekiery pewnie. Ja spróbuję... Let's go. Hej. Czyli rozumiem, że misiu nie będzie potrzebny. To wracam po siekierę. Piłka do koszykówki. Mam nią rzucić do kosza, pewnie. Mówiłem, że to będzie coś z tym. Dobra. Idziemy. Łej. Okej. O, zrobiło się mgliście. Czy coś zrobiłem? Odblokowałem osiągnięcie. Aha, dobra. Ej, bo nie mam... Nie, nie. Oddaj mi to. Oddaj. Co ja mam zrobić? Tam był kielich, ale nie wiem, czemu zniknął. Dwa przedmioty mam znaleźć.
Gdzie?